Okej, słuchajcie, to jestem na szczycie Groste. Przepiękna pogoda. Słuchajcie, zaraz pokażę Wam widok z tarasu.
Koniec.
Tutaj są trasy czerwone, bardzo lubiane przez wszystkich. Są szerokie, wyratrakowane. Widok stąd jest naprawdę przepiękny. Dojeżdża tutaj za gondola, jak i są na tych stokach krzesełka. Krzesełka są podgrzewane, co też jest bardzo przyjemne. Prawdziwy, słuchajcie, raj dla narciarzy i tych, którzy